Siema, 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 tutaj Król Banan. Dzisiaj jest ze mną Antek.
Siema.
I postaramy się wbić. Cel dzisiejszego odcinka to wbić u mnie piętnastą na emz. Żebym mógł sobie kupić jakiegoś skina. Nie powiem wam jakiego. Wbiłem sobie parę nowych postaci, takich jak R T czy Willow. Ale no nic, przechodzimy do odcinka, nie? Nagrywamy.
Jak coś wziąłem sobie tego.
Dobra. Dobra.
Dostaliśmy. Idę po tamtą skrzynkę. Dwie.
Tam ktoś jest?
Nie, pusto. Nie wzięli.
Uuu, Hank. Tylko ze skinem, nie?
Dasz radę? Nie.
Dobra.
Ile on miał?
Czy tutaj ktoś jest?
Killów.
Uuu, Shelly, Shelly, Shelly. <gasps> Ten Hank go zabił. Ją, ją.
Co jest dwóch Hanków? Czy oni są razem?
Jak oni są razem, to ja pierdzielę.
Idź ty, Hanku jeden.
Tak, oni są razem.
Cholera. A ja mam tylko już po mnie.
Dobra.
Nie zdążyłem zrzucić.
Po Hanku też.
Straciłem e, ulta.
Pomściłem cię, nie martw się.
Straciłem ulta.
Nie martw się, pom- pomściłem cię.
No, on tam pokazał grób.
Mhm, twój grób.
No, no on chyba...
No ta, tak ci...
Nie, rozwalę go.
Tak było go... Tak było ciebie, że, tak, tak mu było ciebie żal, że ci grób postawił.
Rozwalę go za to, że straciłem ulta. Po tobie. Nie, po tobie, chłopie.
Ale jest wielkie starcie.
Cholera. No, które ja właśnie zginąłem.
I właśnie dokonaliśmy celu dzisiejszego odcinka.
Co?
Teraz kupuję sobie skina.
Fajną rzecz.